Siemka, dzisiaj odcineczek mróweczkowy. Ogólnie planowałem dzisiaj mesorką wysprzątać, ale słuchajcie, próbowaliśmy te kupy ze ściany o tam wyczyścić, ale po prostu to jest tak ciężko usunąć, że po prostu nie będę tego, słuchajcie, w ogóle nawet się brać za to. Sprawdziłem, jak to jest ciężko, ale po prostu nie będziemy tego robić. W dzisiejszym odcinku troszeczkę zrobimy sobie aktualizację. Ogólnie wiele się tutaj nie zmieniło, no bo to wiecie, mrówek się tak dużo aż nie zmienia. Ale mogę wam powiedzieć, co u mojej kolonii tutaj, bo właśnie nie wiem, czy wiedzieliście tą arenę. I w ogóle mesory, słuchajcie, odwaliły coś tak głupiego, według mnie. Zobaczcie, rozgryzły sobie, bo myślały, że jak rozgryzą ten kabelek, to uciekną. Ale zobaczcie, tutaj co widzicie to białe, tam jest całe rozgryzione, słuchajcie, zostały tylko druciki, czyli sam kabel. Izolacja cała została przegryziona, no i przez to taki dziwny komunikat, jaki widzieliście na poście, wyskakiwał właśnie. No i dlatego właśnie trzeba było to zamówić taką sondę i zamówiłem, słuchajcie, taką samą sondę, jak tu widzicie. Trzeba będzie to wymienić. Ogólnie co też uważam za bardzo duży sukces i to się zmieniło również u messorków, to zaraz wam powiem, ale zamówiłem już nową sondę i jak dojdzie, to od razu wam mówię, że nie będziemy ich dogrzewać do końca okresu letniego, a zaraz wam powiem dlaczego. Także idę po stojak i zaraz wam powiem dlaczego. Okej, zaraz wam powiem, dlaczego nie będziemy messorków dogrzewać. No i zacznijmy w ogóle, co się zmieniło dużego u messorków. U messorków ogólnie zmieniło się to, że kolonia przeniosła się, słuchajcie, prawie cała do gniazda, więc to jest naprawdę bardzo duży sukces i to już jest naprawdę mega świetna informacja po prostu według mnie, no bo wiecie, tak długo czekaliśmy na to, żeby messorki się w końcu przeniosły tu, gdzie powinny, a nie siedziały w tej tubie tam na arenie. Więc arena jest teraz głównie dla nich dla wybiegu, ale dużo, dużo z tych mrówek nadal siedzi na arenie, nie wiem czemu. Natomiast to, że królowa się przeniosła, no to już wiemy, że kolonia się przeniesie kiedyś cała. Dlaczego przeniosły się? Słuchajcie, przeniosły się do tego, że jak przestałem je nagrzewać, to po prostu mróweczki wtedy wiedziały, że mają nie aż tak gorąco, bo jak było tutaj ciepło, to nie miały gdzie w ogóle siedzieć i nie miały się gdzie przenieść. Przez to, że tam było im za gorąco, tam gdzie było dogrzewane, to po prostu uciekały stamtąd i tam głównie dawało tylko ziarno i tam mało mrówek zawsze siedziało. I przez to, że w okresie letnim jest im za gorąco w miejscu, gdzie dogrzewamy je, no to po prostu nie będziemy ich dogrzewać w lato w ogóle. Będziemy je dogrzewać tylko w zimę.
Więc jak minie okres letni, już będzie jesień i zrobi się tak chłodniej, będę się zaczynać dogrzewać klimatyzacją, to wtedy myślę, że zaczniemy też dogrzewać mróweczki. I tak zrobimy, myślę, bo to jest dobry pomysł po prostu. I teraz mogę wam w sumie nie pokazać, czy się rzeczywiście przeniosła. Nie wiem, czy ktoś zauważy, ale zobaczcie. Oj. No, czekajcie. No to będzie dobrze widać teraz. I widzicie, ile mrówek? Patrzcie na to. No to jest po prostu wow. To jest wszędzie poczwarki, słuchajcie, są. No tam już nie masz tyle mrówek, ale tutaj to jest, słuchajcie, najlepsze. Tutaj ta komora. Tutaj nie ma królowej, ale no jest bardzo dużo mróweczek potomstwa. Spróbujemy znaleźć królową. Może będzie gdzieś. Ale nie zawsze ją znajdę. Czekajcie, sprawdźmy tą komorę. No nie wiem, czy królową znajdziemy. Dobra. No spróbujemy ją tutaj znaleźć. Chociaż ona nie zawsze się pokazuje. Nie tak, że ona tutaj cały czas jest, no bo nie widać jej cały czas. Przez to, że gniazdo jest czerwone. Prawdopodobnie jest tutaj, ale tego nie wiemy do końca. Na razie nie wiem, gdzie jest. Czekajcie. To jest troszkę przykurzone wszystko, więc nie widać też. Królowa prawdopodobnie gdzieś tutaj siedzi. Ale wiem, że gdzieś na pewno tutaj jest. Może coś widzicie? Nie, no widzicie. Okej, to zaświecimy już światło. Ogólnie nie widać na razie królowej, ale uwierzcie mi, że jest. Gdzieś tutaj. W gnieździe. Tej w całym gąszczu mrówek. Po prostu tak coraz ciężej jest królową znaleźć, bo pamiętam, jak kupowałem te mrówki. Pamiętam, jak to wyglądało mniej więcej w gnieździe. I to było serio. Wtedy było dużo. Ale jednak no było widać królową, teraz nie widać. Okej, to może w sumie zrobimy tutaj wystrój, słuchajcie, bo tutaj planowałem dzisiaj ten wystrój zrobić. W tej arenie, słuchajcie. Tutaj pasowałoby wystrój zrobić. Ja już wiem, co to jest za gatunek, słuchajcie, nawet, bo ostatnio właśnie sam słuchajcie, sam się ostatnio przekonałem, słuchajcie, że to jest Formica cinerea. I to już jest na pewno Formica cinerea, bo nie ma to, nie, bo robotnice nie mają takiego charakterystycznego kształtu właśnie dla Lasiusa.
I też ogólnie po odwłoku królowej już widać, że to nie jest formika sanguinea, nie jest to formika dulconom, to w ogóle jest pod ochroną, ale są jeszcze inne, więc po prostu wiemy, że to jest Cinerea, bo wiemy, jak wygląda królowa formiki Cinerea. Ogólnie mam taką drugą królową, ale ona ma, jakby mam wrażenie, że troszeczkę wolniejszy rozwój, ale się rozwija, nie? Dobra, ja idę po jakieś rzeczy i będziemy tutaj dekorować tą arenę. Też myślę, że zrobimy troszeczkę lepszy widok na to wszystko, bo to nie widać aż tak dobrze. Myślę, że udekorujemy jakoś tak jakimiś patyczkami, no czymś, byleby te mrówki było widać. No bo to jeszcze nie jest aż taka duża kolonia, więc tu nie będziemy nie wiadomo czego robić. Nie będzie to na pewno aż tak super. Na pewno takie dekorowanie tutaj nie będzie aż tak super jak dekorowanie właśnie dużej areny dla messorów, bo wtedy już serio możemy poszaleć w takiej wielkiej arenie. Jakby w ogóle pamiętam nawet, jak dekorowaliśmy tą arenę u messorów. Fajny to był moment. Fajny moment był, jak przenieśliśmy tę kolonię, to było takie, wiecie. Przyniosłem tu troszeczkę rzeczy, bo jeszcze nie wiem, co tu dokładnie wymyślimy. Myślę, że zrobimy też coś mega fajnego. No bo wiecie, ja zawsze zrobię coś fajnego. Także co? No zrobimy coś bardzo spoko. Także myślę, że chyba wyjmiemy próbówkę najpierw. Tylko musimy ją najpierw zatknąć watą. Zatkamy ją watą. Dobra. Zatkaliśmy na razie próbówkę w ten sposób już. Na razie mamy tylko próbówkę. Próbówkę znaczy. Żebyśmy mogli po prostu tutaj na spokojnie zrobić jakiś fajny wystrój. Żeby nam mrówki nie uciekały. Chociaż one jeszcze chyba nie umieją uciekać. Znaczy jeszcze nie widziałem, żeby jakaś mrówka stąd uciekła mi. Wiecie co, od razu zmienimy miodopój na jakiś lepszy. Myślę, że moglibyśmy już jakąś małą miseczkę, słuchajcie, dać im już. Bo myślę, że mogłyby już dostać jakąś małą miseczkę. I dostaną oczywiście. Dość dawno temu, słuchajcie, już to kupiłem, ale to jest taka miseczka. Bo ja to chyba kupiłem na mojej pierwszej w życiu giełdzie terrorystycznej. Ja wtedy nie nagrałem z tego odcinka, bo miałem nagrywać, ale zapomniałem telefonu. Pamiętam, więc tak. Ogólnie zobaczcie.
To jest w miarę dobrze wykonane. I to było, słuchajcie, troszeczkę u messorów też. Messory to miały przez chwilę. Niedługo, ale miały. Ja tam dawałem jakieś ziarno, nie pamiętam, ale jak z tego wyrosły, to po prostu nie było sensu takich miseczek mniejszych dawać. Myślę, że na pewno zamieścimy tutaj taki kamień. Możemy go nawet tak lekko przykopać, bo my chcemy zrobić taki wystrój leśny, ale nic nie będzie tutaj takiego, coś takiego jak ta muszelka. Więc tą muszelkę niestety musimy likwidować stąd, bo ona tutaj kompletnie nie pasuje do naszego wystroju. Tutaj będzie coś takiego jak kiedyś u tamtych mrówek, które niestety przez to, że nie miały chyba wody, ale już nie pamiętam, jaki był dokładny powód tego, czy po prostu się zabiły, czy co, ale no nie wiem. Nie znam dokładnie powodu, czemu jak przyjechałem z nadmorza, te mrówki już nie żyły. Była tylko jedna królowa, a królowych było dużo. 4 chyba były, z tego co pamiętam. Ale nie jestem dokładnie pewien. No i dobra. No może takie szkiełko możemy jeszcze dać. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle tutaj pasuje. Więc będziemy tego tutaj dawać jednak. Kamyczka możemy dać. Mam coś takiego fajnego. Też możemy dać. W ten sposób. Albo w sumie za duże. Pewno jakieś patyczki musimy dać. Otworzymy już próbówkę i sobie wsadzimy mrowy z powrotem. Ponieważ chcę już to rozplanować, bo chcę patyczka chcę inaczej położyć. Więc mrówki już muszą być włożone. Okej, już mogą sobie tak naprawdę zwiedzać. Jeśli tylko chcą. Mam coś takiego. Albo nie, to wstanie miseczka. Dobra, tak to wygląda. Okej. Więc może tak. Teraz tego patyczek chciałbym tak umieścić, żeby był między tym a tym. Ciekawe, czy to będzie ładnie. Jak nie będzie ładnie, to go weźmiemy stąd. A jak będzie ładnie, to zostanie. Nie wygląda to źle, powiem szczerze, ale czy ładnie? No pewnie jakby stał. O, w ten sposób mogłoby być. Nawet możemy spróbować inaczej, bo tak. Chociaż chyba w ten sposób było myślę, że lepiej. I ono sobie zostanie tutaj. Już. Teraz może damy miodu już od razu. Nie będziemy dawać dużo miodu, bo nie chcę, żeby się potopiły po prostu te mrówki. Dodamy tutaj Miodu już mam bardzo mało. A kiedyś zrobimy teścik na tych mrówkach. A kiedyś na tych mrówkach zrobimy test różnych miodów. I w ogóle dodamy ich. O nie, ta próbówka jest... Już wiem, czemu ta pipetka była taka dziwna. Ona jest po prostu dziurawa. Okej. Już wiem czemu. Zrobimy kiedyś testy, damy im jakieś Pepsi, Cole czy coś. Tym mrówkom. Bo ja mam jedyną kolonię z polskich mrówek. Znaczy, no nie musi być koniecznie polskie mrówki, ale po prostu moje messory... Ja wiem, że nie muszę liczyć nawet... Nie mogę liczyć nawet na moje messory, bo one nigdy nie będą takich rzeczy lubić. Bo messorki nie lubią słodkiego, więc się nie dziwię, że w takim teście jakbyśmy dali im jakieś miody, słuchajcie, do testowania, to żadny z żadnych miodów po prostu nie lubiłyby. I to wiem akurat, bo to wiem, że moje messorki jakoś tak nie przepadają za miodem, powiem wam szczerze. I żadne messory w sumie nie przepadają za miodem, więc się nie dziwię im. Messory nie lubią słodkiego, więc to po prostu tak. Więc tutaj też jakieś galaretki czy coś to będą lubić, ale to będzie tak, że niby to zjedzą, ale nie będą tego tak jeść, jakbym miał na przykład ogromną kolonię Lasius niger. Ogólnie, jeśli chodzi o te Formica cinerea tutaj, te, które widzicie teraz, no to one na razie się rozwijać dalej nie będą, czyli kolejnych mrówek w przyszłych dniach nie będziemy już raczej widzieć, bo królowa złożyła jajeczek chyba, nie pamiętam ile, ale z 10. No i wiecie, te 10 już się wykluło, już mamy te 10 robotnic, więc przez jakiś czas będzie tylko te 10. Bo po prostu już, bo na razie trzeba poczekać na kolejne jajeczka. Ogólnie trzeba poczekać na kolejne jajeczka. Ale już widziałem pierwsze jajeczko kolejne, czyli już widziałem pierwsze. Ale to tylko na razie jedno. Dobra. Mieszam patyczek. Myślę, że to może być tyle na tą arenę i tylko tyle w tym odcinku. Ogólnie aktualizować królowych nie będziemy, bo tam się wiele nie zmieniło. Możemy taki meszek dać też. Tylko troszkę wyciągnąć z niego.
Myśleć taki meszek, możemy tam też. Te mrówki akurat nie tną mchu, więc one mogą mieć taki mech. Mesory tną jak nie wiem co ten mech, więc nie warto im nawet dawać. Ogólnie to drzewko, które kiedyś zrobiliśmy do wystroju, w ogóle nie są zainteresowane, czyli dobrze, ponieważ nie tną tego drzewka. Myślałem, że od razu jutro zobaczę, a drzewko łyse całe. Bo to chodzi o to drzewko, które zrobiliśmy z mchu, tego sztucznego. Myślałem, że na drugi dzień już tam mchu w ogóle nie będzie. Cały mech to będzie pokruszony na kawałeczki, ale o dziwo nie. O dziwo w ogóle nawet nie wchodziły na to drzewko i nie wchodzą, więc dobrze. To drzewko tutaj po prostu jest, a nie jest usuwane przez mrówki, jak to zwykle bywało z mchem. I myślę, że tak może zostać arena, jest naprawdę pięknie. Prawda nie jest aż tak super, jak wiadomo, zawsze w dużych arenach jest ładniej. Ale tutaj też nie jest to duża arena, także to zostaje. Także w tym odcinku tyle.